Właśnie znajdujemy się w gmachu Wydziału Budownictwa i Inżynierii Środowiska przy salach wykładowych. Na Wydziale Budownictwa i Inżynierii Środowiska zajmujemy się naukowo wieloma dziedzinami. Przede wszystkim naszą domeną to są konstrukcje i w tym zakresie mówimy o konstrukcjach żelbetowych, o konstrukcjach murowych, ale również i konstrukcjach stalowych. Mamy laboratorium wypełnione, można powiedzieć, dość bogato w sprzęt laboratoryjny i naukowy, abyśmy mogli mierzyć oraz badać bardzo rozmaite i rozbudowane strukturalnie elementy. Oprócz tak naprawdę samych konstrukcji możemy badać również materiały budowlane i w tym wypadku mamy od mikroskopów elektronowych po mikroskopy optyczne dużej skali, dobrych firm. No i co tutaj warto powiedzieć, są to badania unikatowe wręcz na skalę ogólnopolską i coraz bardziej i szerzej rozpychamy się na arenie międzynarodowej. Przed chwilką byliśmy w laboratorium technologii betonu w odniesieniu do wczesnych właściwości materiałów na spoiwie cementowym. Zobaczyliśmy rozbudowane stanowiska do pomiaru odkształcalności własnej, a przede wszystkim odkształceń autogenicznych kompozytów cementowych. Mogliśmy zauważyć aparaturę bazującą na dokładnym pomiarze przemieszczeń z wykorzystaniem laserów, z wykorzystaniem czujników zegarowych, czy również z wykorzystaniem fotogrametrii. Oprócz tych elementów w tym laboratorium możemy badać podatność na pękanie kompozytów, które pękają w wyniku stałego ograniczenia sztywnością. Tutaj tak naprawdę możemy zauważyć i zdecydować, który kompozyt, czy beton, czy zaprawa szybciej pękają pod kątem stałych odkształceń. To jest bardzo ciekawe, ponieważ jest to podstawa, ażeby oszacować, który z materiałów jest trwały w czasie oraz dla którego użytkowalność będzie wydłużona i nie trzeba będzie tego materiału naprawiać w czasie eksploatacji. Stanowisko badawcze do pomiaru wczesnych właściwości i parametrów fizycznych dojrzewającego kompozytu i tam mówili, były przedstawione termometry w P T sto, czujniki ciśnienia, czujniki przemieszczenia, czujniki indukcyjne przemieszczenia oraz można było zauważyć jeszcze czujniki, które mierzą stopień wysychania. Więc tak naprawdę jeden element, a badamy parę parametrów fizycznych w jednej częstotliwości. Dzięki temu uzyskujemy korelację tych właściwości, które narastają w czasie. Dzięki temu możemy oszacować, jak ten materiał zachowuje się pod względem chemicznym, jakie reakcje chemiczne w nim zachodzą w danym czasie i jak wpływają na rozwój parametrów. Widzieliśmy również stanowisko do pomiaru skurczu autogenicznego młodego betonu na długich próbkach liniowych, które były prostopadłościenne. Jest to również stanowisko patentowe, na które w chwili obecnej jest złożony wniosek patentowy z afiliacją Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w Szczecinie. Niestety nie wszystkie urządzenia jesteśmy w stanie Państwu pokazać, ponieważ no, są w fazie patentowej. Obiecuję, że one są bardzo ciekawe. Jeżeli tylko w jakikolwiek sposób ten film Was zainteresował, to zapraszam na wydział i na pewno nie zawiedziecie się nowinkami technologicznymi i naukowym podejściem naszego uniwersytetu. Szkolimy studentów pierwszego stopnia, drugiego stopnia, ale również i studiów doktoranckich, jako stacjonarne i niestacjonarne. W chwili obecnej weszły do obiegu doktoraty wdrożeniowe, więc coraz bardziej się rozwijamy i zwiększamy swoją rozpoznawalność, ale również i zasięg edukacyjny i naukowy w Polsce, ale również i na świecie.